Cześć, ja nazywam się Bartosz Zamaro i zapraszam Cię na szybki track guide po torze Baku City Circuit. Rozpoczynamy nasze okrążenie tak naprawdę od włączenia systemu D R S i przygotowujemy się już do zakrętu numer jeden. sto trzydziesty metr hamujemy, zbijamy do piątki, a na wyjściu wykorzystujemy całą szerokość toru. W dwójce hamujemy około siedemdziesiątego metra, zbijamy do czwórki, a na wyjściu jak najszybciej prostujemy kierownicę dla jak najlepszej trakcji i żeby móc jak najszybciej włączyć system D R S. Teraz zakręt numer trzy, zakręt o kącie dziewięćdziesięciu stopni. Hamujemy mniej więcej na sto trzydziestym metrze na końcu tamtego cienia, na wyjściu od razu przygotowujemy się pod zakręt numer cztery, kończący pierwszy sektor. Na wyjściu znowu wykorzystujemy całą szerokość toru, a teraz piątka i szóstka, dwa bardzo trudne zakręty. W piątce klipujemy kerba po wewnętrznej, aby wyrotowało nam lepiej samochód, a w szóstce na wyjściu prostujemy bardzo szybko kierownicę dla jak najlepszej trakcji. Teraz zakręt numer siedem, ścinamy kerba dla jak największego zysku czasu i teraz wjeżdżamy w najtrudniejszą sekcję na tym torze, czyli sekcję zamkową. Na czwórce jak najbliżej band tylko umiemy, a na wyjściu z dwunastki wbijamy piątkę dla jak najlepszej trakcji. Teraz zakręt trzynasty i czternasty, czyli dwa zakręty pokonywane na pełnym gazie oraz piętnastka, do której hamujemy na końcu kerba po prawej stronie. Nie skaczemy przez tarkę, a na wyjściu wykorzystujemy cały limit toru oraz jak najszybciej prostujemy kierownicę dla jak najlepszej trakcji. Teraz zakręt numer szesnaście, ostatni zakręt, do którego hamujemy na tym torze, zbijamy do piątki na wyjściu bardzo agresywnie prawym kołem po prawej tarce i teraz siedemnastka, osiemnastka, dziewiętnastka i dwudziestka, czyli cztery zakręty pokonywane na pełnym gazie. Jedyne, na czym musimy się teraz skupić, to na odpowiednio szybkim włączeniu systemu D R S, aby nie stracić na tym ważnych części sekundy. I tak wyglądało okrążenie na Baku. Mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia za tydzień.